Widza, który zadał mi pewne pytanie. Pytanie, które praktycznie codziennie pojawia się w komentarzach pod filmami. Mianowicie, kiedy CSGO? No, już nie patrząc na to, że pojawiły się dwa odcinki na temat podróbek CSGO, to tym razem wpadłem na pomysł, aby połączyć królujący dzisiaj i jeszcze przez jakiś czas Fortnite Battle Royale z kiedyś królującym na YouTubie CSGO, CSGO czy po prostu Counter-Strike Global Offensive. Wymieniam wszystkie nazwy, żeby nikt z was nie poczuł się offensive. Ale no właśnie, jak połączyć? Grzebać w plikach, żeby jeszcze bana dostać i stracić wszystkie swoje skiny safari śmieć? Nic bardziej mylnego, szanowni państwo, kochani moi. W sumie można wejść w Google'a i <laughs> wpisać śmieszne frazy typu dlaczego Fortnite zjada CS-a na śniadanie? Ale można też pójść w drugą stronę, poszukać jakiejś zupełnie innej gry, która przypomina zarówno Fortnite, jak i CS-a. I zapytacie, to tak się da? A da się! Wystarczy wpisać randomową frazę na Google Playu typu Battle Royale, Fort Strike, Counter Terrorist, gówno w pigułce Strike i wyskoczy nam multum gówna, które mają po miliardy ściągnięć. Choć nie wiem dlaczego, ale popatrzmy choćby na to. Świat i grafika bardzo przypominająca tę kolorową z Fortnite'a. Może modele raczej takie bardziej z dupy, ale chodzi o kolorystykę, no po prostu bajeczka dla dzieci, czyli Fortnite. A na jednym z przewspaniałych screenshotów mamy takie coś. No i dobra, mamy Fortnite z CS-em, ale szukamy dalej. Po chwili przeglądania supergierek znalazłem coś, co brzmi Frontline Battle Game Royale Strike. No kurde, bardziej popieprzonej nazwy złożonej z jakichś tagów nigdy nie widziałem. No może przetłumaczone ścierwo typu Marine Sniper Strzelanie. Nie wiem, Marine Sniper Strzelanie, no. To w każdym razie postanowiłem zainstalować ten Fortnite, znaczy Frontline, i wcale nie patrząc na komentarze, które były zazwyczaj nie za bardzo pozytywne, no właśnie, więc zainstalowałem i proszę bardzo. Jak więc ocenicie na przykład menu tej gry? Dupy ani gówna to nie przypomina, choć wygląda jeszcze gorzej, to nie ma co oceniać gry po samym menu, prawda? Jedziemy od razu klikając na nową grę i pojawia się wybór leveli. No okej, ale dlaczego tylko 3? Czy gra działa na zasadzie do 3 razy sztuka? No nic, wcisnąłem level pierwszy, jednak pojawiło się kilka tych różnych misji, które niestety były zablokowane i tylko pierwsza była dostępna. No to wybrałem pierwszą misję na broń i tak mnie nie było stać, więc klikam start. I teraz ludzie, szykujcie swoje umysły, włączcie myślenie i napiszcie w komentarzach ocenę tej gry, jak się tylko załaduje. Uwaga, lecimy!
No i jak ocenicie tę grę? Napiszcie w komentarzach ocenkę. Moja będzie raczej niska, ale może nie aż tak. Powiedzmy gówno posypane cukrem pudrem na 10, ok? Albo na 11. Dobra, niech będzie 11. Tak, taka będzie moja ocena na pierwszy rzut oka. Więc mamy przeciwnika, który z dupy wylatuje i zaczyna do nas strzelać. No spoko, wszystko okej, zgadzam się, tylko po co? A nieważne, nie patrząc już na to, że jego strzały są praktycznie niesłyszalne, po prostu twórca chyba zapomniał dodać dźwięki strzałów, bo słychać tylko moje, ale przeciwników już nie. Albo to jakaś magia może. Oczywiście standardowo i tradycyjnie sztuczna inteligencja przeciwników jest na poziomie ameby, która liczy swoje IQ na dwóch palcach bezrękiego bandyty. To jednak potrafią przyjąć na klatę kilka kul i nawet nie pierdnąć z bólu. No tutaj trzeba ich pochwalić. Po pokonaniu wszystkich przeciwników poziomu pierwszego wcale nie spodziewałem się, że w kolejnej misji będzie inna mapa. A tu proszę, inna mapa. Jest to chyba jedyny pozytyw, jaki można znaleźć w tej grze, bo jednak szybko zdałem sobie sprawę z tego, że rozgrywka będzie wyglądać tak samo w każdej mapie i w każdej misji. Więc zmiana otoczenia to jedynie malusieńki plusik. I w sumie jedyny. Grafika wygląda jak ze średniowiecza, sterowanie krzaczaste i niewygodne, a przeciwnicy to bezmózgie yeti. Co innego mogę powiedzieć, niech twórca już lepiej tych gier nie robi. Co nie? Z kodem MCK otrzymasz 3% zwrotu za gierkę, którą kupujesz na stronie G2A, więc zapraszam serdecznie, druga linijka opisu.